Tu Radio Kurier Galicyjski.
Witam serdecznie Państwa z Lwowa, słuchaczy Radia Kurier Galicyjski. Przy mikrofonie Anna Gordijewska. Tak długo czekamy na lato i tak szybko mijają wymarzone ciepłe dni, słoneczne czy deszczowe, mimo kataklizmów w ostatnich latach. To też pora dla wielu z nas wymarzonych urlopów. Kalendarzowe lato rozpoczęło się tydzień temu i dziś na kartce kalendarza już 29 czerwca. U nas jest teraz inaczej. Kto może, korzysta z urlopu. To dotyczy regionów, gdzie jest w miarę bezpiecznie, tak jak u nas we Lwowie. Ale na wschodzie naszego kraju tak nie jest. Codziennie giną ukraińscy żołnierze, przeważnie młodzi ludzie. I idąc ulicami Lwowa, często widzimy karetki pogotowia. Dawny kościół jezuitów jest to obecnie grecko-katolicka cerkiew garnizonowa. Właśnie stamtąd chowają ukraińskich żołnierzy. Na tak zwanym Marsowym Polu we Lwowie, które znajduje się tuż przy cmentarzu Łyczakowskim, wzrasta cały czas ilość grobów. My teraz odliczamy czas inaczej. Mówimy, to było przed wojną lub podczas wojny. Nikomu w najgorszym śnie nie mogło się przyśnić, że będziemy przeżywać inwazję Rosji na Ukrainę. 129 dzień Ukraina broni się przed najeźdźcą. Intensywne działania zbrojne są nadal na wschodzie kraju. A oto co przed nami w dzisiejszym programie. Opowiemy o dzisiejszej wizycie ministra kultury i dziedzictwa narodowego Piotra Glińskiego we Lwowie, odsłonięciu pomnika Orląt i Kadetów Lwowskich w Katowicach. Posłuchamy, co sądzą lwowianie o przyznaniu Ukrainie statusu kandydata do członkostwa w Unii Europejskiej. I na zakończenie naszym gościem w studiu będzie dziś dyrektor Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie Zbigniew Chrzanowski, który opowie o wydarzeniach, w których ostatnio uczestniczył. Wojska agresora usiłują zablokować Lisiczańsk w obwodzie ługańskim i przejąć kontrolę nad drogą z tego miasta do Bachmutu w obwodzie donieckim. Lisiczańsk jest ważnym punktem oporu w tym regionie. To ostatnie duże miasto w obwodzie kontrolowane przez siły ukraińskie.
23 czerwca na szczycie Rady Europejskiej zapadła kluczowa decyzja. Ukraina uzyskała status państwa kandydującego do Unii Europejskiej. Nasi koledzy redakcyjni Konstanty Czawaga i Aleksander Kuśnierz zapytali, co sądzą na ten temat lwowianki. Janina Wołosiecka-Alkoni, poetka polska z Lwowa.
Właściwie to wszyscy euforycznie to odbierają, dlatego że czekali na taki czas, marzyli o tym, ale ja zawsze się czuła w Unii Europejskiej, ja się nie czuła poza Unią Europejską. Lwów to jest miasto magiczne, historyczne, miasto starych, cudownych dziejów, różnych narodowości, kolebka narodów różnych. Właściwie ja się zawsze czułam tak w Unii Europejskiej. Oczywiście nie mieliśmy może takich możliwości finansowych, ale duchowe możliwości, nasze możliwości lwowskie zawsze u nas były. U nas wielki jest potencjał inteligencji.
Ludmiła Renkas, przewodniczka.
Oczywiście Ukraina może być w Unii, bo to jest, będziemy mówić, kraj bardzo bogaty, bardzo bogaty na ludzi takich duchownych, którzy teraz walczą o niepodległość Ukrainy przeciwko tego wojska rosyjskiego. W Lwowie jeszcze od dawna istniał już uniwersytet nasz lwowski, a oprócz tego wielka ilość, będziemy mówić, mieszkańców Lwowa zdobyli oświatę nie tylko we Lwowie, a i w innych krajach wyjeżdżali jeszcze w XIX wieku. I przez to przywieźli z sobą te kultury, te tradycje, które byli w tamtych krajach i oczywiście przez to wszystko było rozpowszechnione i w naszym mieście.
Dzisiaj, 29 czerwca, na zaproszenie ministra kultury i informacji Ukrainy Oleksandra Tkaczenki do Lwowa przyjechali przedstawiciele Ministerstw Kultury państw Europy Środkowo-Wschodniej. Polskę reprezentował wiceminister, minister kultury i dziedzictwa narodowego Piotr Gliński. W czasie spotkania omawiano sposoby ratunku ukraińskiego dziedzictwa kulturowego. Od początku wojny ponad 400 obiektów kultury padło ofiarą najeźdźców. Swoją wizytę we Lwowie wicepremier Piotr Gliński rozpoczął na cmentarzu obrońców Lwowa. Tam wspólnie z władzami miasta i obwodu lwowskiego złożył wieńce na płycie głównej przed pomnikami chwały i ukraińskiej Armii Halickiej, a także oddał hołd żołnierzom poległym w trwającej teraz wojnie z Rosją. Obejrzał też odsłonięty w maju posągi lwów. Na miejscu byli Artur Żak i Aleksander Kuśnierz.
Mówił Piotr Gliński, wicepremier, minister kultury i dziedzictwa narodowego Rzeczypospolitej Polskiej.
Budujemy format polityczny, który przede wszystkim w obecnej sytuacji wspiera Ukrainę. To jest podstawowy obowiązek dla całego cywilizowanego świata, żeby wspierać Ukrainę w tej wojnie przeciwko kulturze, przeciwko cywilizacji, którą rozpętał Putin i Federacja Rosyjska. Na to się nie godzimy. To jest jeszcze jeden z wielu bardzo, nie tylko gestów, ale także działań dla wsparcia Ukrainy.
Rozmawiano też o polsko-ukraińskiej współpracy w zakresie kultury, a także renowacji cmentarza Orląt Lwowskich. O najbliższych planach opowiedział Janusz Balicki, prezes Polskiego Towarzystwa Opieki nad Grobami Wojskowymi we Lwowie.
Mamy do rozwiązania szereg kwestii, które dotyczą przede wszystkim miejsc pochówków żołnierzy września 1939 roku. Oczekujemy prac ekshumacyjnych. No i oczywiście są sprawy, które dotyczą cmentarza obrońców Lwowa. Po otwarciu minęło już bardzo dużo lat i są potrzebne niektóre prace remontowe. Jest również kwestia odnowienia posągów lwów, które wróciły na cmentarz obrońców Lwowa.
Ministrowie kultury mogli zapoznać się ze zniszczonymi w czasie wojny zabytkami i muzeami. W gmachu Opery Lwowskiej szefowie resortów kultury państw Europy Środkowo-Wschodniej zapowiedzieli stworzenie ponadpaństwowej platformy mającej pomóc Ukrainie chronić dziedzictwo kulturowe. Aleksander Tkaczenko, minister kultury i informacji Ukrainy, zaznaczył, że
Це перший крок, ми назвемо це Львівською декларацією, яка показує всім іншим колегам в Західній Європі, показує всьому іншому цивілізованому світі, що окрім збройної підтримки нам потрібно захищати нашу культуру, нашу ідентичність, проти якої, власне, і воює.
To jest pierwszy krok, który możemy nazwać Lwowską Deklaracją. Ona przypomina naszym partnerom w Europie Zachodniej i na świecie, że oprócz wsparcia militarnego musimy chronić naszą kulturę i naszą tożsamość. Z tym też walczy Putin. To jest właśnie moment, aby po słowach przyszły konkretne działania, konkretne wsparcie finansowe ukraińskiej kultury.
І це перший крок для того, щоб наповнити ці слова конкретними діями, конкретним фінансовою підтримкою.
Nie tylko po naszym zwycięstwie, ale dzisiaj, tu i teraz.
Wasyl Wowkun, dyrektor generalny Opery Lwowskiej, powiedział:
Ті пам'ятки треба рятувати. І, власне,
Jest bardzo dużo zabytków, które trzeba ratować. Dlatego przed Ministerstwem Kultury i Informacji Ukrainy stoi bardzo ważne wyzwanie, aby połączyć działania ministerstw swoich odpowiedników z innych krajów, żeby pomagali w przyszłości przy odbudowie tych zabytków.
Goście oddali też hołd ofiarom rewolucji godności, składając kwiaty przy pomniku Niebiańskiej Sotni, a później obejrzeli wystawę Muzy nie milczą, Cerkiew Garnizonową Sił Zbrojnych Ukrainy pod wezwaniem Świętego Piotra i Pawła oraz Lwowską Galerię Sztuki.
Przy Kościele Mariackim w Katowicach odsłonięto pomnik Orląt i Kadetów Lwowskich. Na miejscu była Karina Wysoczańska. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą, której przewodniczył metropolita lwowski arcybiskup Mieczysław Mokrzycki. Złożyć hołd bohaterom przybyli potomkowie Orląt i Kadetów Lwowskich, członkowie Towarzystw Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Specjalnie na wydarzenie przybyli przedstawiciele Konsulatu Generalnego we Lwowie, organizacji polskich z zachodniej Ukrainy, m.in. dyrektor Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie Zbigniew Chrzanowski, prezes LKS Pogoń Lwów Marek Horbań. Pomnik stanął na placu księdza Emila Szramka w pobliżu kaplicy Golgota Narodu. Jego autorem jest artysta rzeźbiarz Jacek Sarapata. Monument powstał z inicjatywy Instytutu Pamięci Narodowej oraz Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Rafał Kocut, konsul Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie.
Kiedy myślimy o cmentarzu obrońców Lwowa, zwanym potocznie cmentarzem Orląt, to myślimy o tych najmłodszych, o tych nastolatkach, którzy z bronią w ręku poszli walczyć o swoje polskie miasto Lwów. Myślimy o Antosiu Petrykiewiczu, pochowanym w katakumbach, o Jurku Bitschanie, który zginął dzień przed wyswobodzeniem Lwowa 21 listopada 18 roku. Naszą rolą jest to, żeby pamięć przetrwała. Żeby tej młodzieży, która się tutaj tak licznie zebrała, opowiadać, co się działo 100 lat temu. I tutaj na Śląsku, i nieco więcej niż 100 lat temu we Lwowie, na ziemi lwowskiej, na ziemi stanisławowskiej.
Andrzej Szteliga, wiceprezes Katowickiego Oddziału Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich.
Dzieci nie powinny ginąć w czasie wojny. To nie jest rola, to nie jest cecha dzieci. Dzieci powinny się wychowywać, powinny czerpać wiedzę od rodziców, naśladować rodziców, łobuzować, ale nie walczyć. Dzieci zademonstrowały swój patriotyzm we wrześni, kiedy Bismarck mówił tylko po niemiecku, nawet się modlić. One powiedziały nie, my jesteśmy Polakami. Później było powstanie warszawskie, kiedy przemykały tam dzieci. I tak było we Lwowie. I tak jest dzisiaj na Ukrainie, proszę Państwa. Przecież ta dziewczynka, która w bunkrze śpiewa i ona czegoś nas uczy. No właśnie, i ostatnie zdanie. Czego nas mogą uczyć takie pomniki? Tego, że są pewne zasady nieśmiertelne. One są zapisane w dekalogu, są zapisane w dobrym wychowaniu, są zapisane w innych mądrych księgach innych wyznawców innych religii. To są te zasady, które mówią nie kłam, nie zabieraj komuś jak nie twoje. Po prostu podstawowe ABC.
Ten pomnik powinniśmy traktować jako pomnik skierowany do nas, do siwych dorosłych i do dzieci. Tu się powinny odbywać swoiste lekcje historii. Jeżeli zdobędziemy się na to, że będziemy to miejsce tak wykorzystywać, to spełnimy swój wielki patriotyczny obowiązek.
Uroczystość zwieńczyło zasadzenie dębu papieskiego, który na okazję stulecia powrotu części Górnego Śląska do Polski został specjalnie poświęcony przez Ojca Świętego Franciszka. Dziś bardzo miło mi przedstawić gościa naszego programu, dyrektora Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie, pana Zbigniewa Chrzanowskiego. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich i bardzo się cieszę, że jestem w nowym studiu radiowym Kuriera Galicyjskiego. Jestem tutaj po raz pierwszy. No cóż, przyznam się, że miesiąc czerwiec, jeżeli można się tak wyrazić, miałem strasznie zajeżdżony, bo zaczęło się od dalekiej podróży. Wyjechałem do Wilna na jubileusz 80-lecia urodzin wybitnej wileńskiej dziennikarki, wielkiej przyjaciółki naszego teatru, znakomitej znawczyni wszystkich, powiedziałbym, ciekawości ziemi wileńskiej i okolic Wilna i nie tylko, Alwidy Bajor, która wielokrotnie bywała we Lwowie, bywała na naszych spektaklach tu i w Wilnie, pisała przepiękne recenzje i właściwie ten cały materiał jakby teatroznawczy również zawdzięczamy Alwidzie, więc nie mogłem odmówić jubilatce i jednak wybrać się w daleką podróż. No i następnie powróciłem w rodzinne Pielesze, żeby za kilka dni znowu udać się do Warszawy, być obecnym na nominacji Kuźni Mistrzów Słowa Polskiego, nominacji, którą Teatr Polski we Lwowie Ludowy otrzymał.
No właśnie, chciałam się zapytać, w jakiej scenerii to się wszystko odbywało.
No więc właśnie, kiedy otrzymałem taką wiadomość, że teatr został nominowany do tego, a jeszcze do tego dodano, gdzie odbędzie się ta nominacja, oczywiście jak na skrzydłach <laughs> poleciałem do Warszawy, bo nominacja odbyła się w sali koncertowej Zamku Królewskiego w Warszawie.
Serce drgało?
Ta sala jest dla nas, mówię dla nas w języku takim używam zbiorowości, dla teatru, jest Szczególna, dlatego że w 1993 roku myśmy po raz pierwszy wystąpili w Warszawie i graliśmy tam Szopkę lwowską. To było przeżycie przeogromne wśród starych lwowiaków, którzy tłumnie się zgromadzili w tej sali. Widocznie wrażenie sprawiliśmy dobre, bo już za kilka lat znowu zostaliśmy zaproszeni do tej sali. Tym razem zagraliśmy odprawę posłów greckich Kochanowskiego w tej niepowtarzalnej scenerii Zamku Królewskiego.
A kto był obecny?
No więc właśnie na tym pierwszym spotkaniu bardzo znane osobistości, Adam Kilian, Jerzy Janicki z żoną, część naszych aktorów, Ania Hausvater. To było, powiedziałbym, niepowtarzalne absolutnie spotkanie.
Podczas naszej rozmowy, kiedy pan opowiadał, dzielił się swoimi wspomnieniami, to właśnie pan mówił o tym, teraz mówię o samych tych uroczystościach, tej nominacji, że każdy z nominantów miał takie przemówienie, tak, dla obecnych. I pan się przyznał, że pan zimprowizował.
Tak, ja improwizowałem, bo tak się stało, że ja byłem jednym z ostatnich wywołany na scenę tej sali. No i wysłuchałem tych wszystkich, co mówili, którzy mówili o wartości języka, o pięknie języka, o możliwości wypowiedzenia się w tym języku i tak dalej. Natomiast ja przyznałem się, że wchodząc na scenę jestem tak wzruszony właśnie tymi wspomnieniami, że kilkanaście, kilkadziesiąt lat tutaj stałem, ale w zupełnie innej roli. Przyznałem się do tego, powiedziałem, że też się przyznałem, że teatr w przyszłym roku przygotowuje się do swojego 65-lecia swojej działalności. I na koniec tego, ponieważ również opowiedziałem troszeczkę o działalności teatru, a w ubiegłym roku był to rok Norwida, więc nasz norwidowska uroczystość odbyła się w katedrze lwowskiej i fragment wiersza Norwida zarecytowałem coraz to z siebie jako z drzazgi smolnej. Około lecą szmaty zapalone, gorejąc nie wiesz, czy stawasz się wolny, czy co to twoje ma być zatracone, czy popiół tylko zostanie i zamęt, co idzie z burzą w przepaść, czy zostanie na dnie popiołu gwiaździsty diament wiekuistego zwycięstwa zaranie. Tak skończyłem.
Pięknie, pięknie pan zarecytował, a my się bardzo, bardzo cieszymy, ponieważ i gratulujemy przede wszystkim teatrowi. Czasy są trudne. COVID, teraz wojna. Pracuje się w takich ciężkich warunkach, ale mimo wszystko, jak to kiedyś było powiedziane, że Piękno uratuje świat, sztuka również ratuje w tych trudnych czasach, a ja panu bardzo serdecznie dziękuję, że znalazł pan czas przyjść tutaj do nas i podzielić się swoimi wrażeniami.
Dziękuję bardzo.
I przypominam państwu, że moim i państwa gościem był dyrektor Teatru Polskiego we Lwowie, pan Zbigniew Chrzanowski.
Serce się z dala trudzi, szuka cię w dali znów. O miasto beztroskich ludzi, rozśpiewanych pogodnych słów. To właśnie ta piosenka twa, jeśli kochać się, to we Lwowie. Wszędzie jest dość tej bezcennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezcennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast, wszędzie dobrze i źle po połowie. Idź świat gdzie chcesz, rób jak umiesz i wiesz, lecz jak kochać się, to we Lwowie. Pod ratuszową bramą siedzą kamienne lwy. Wiedzą, że wszędzie tak samo marzy młodość i kwitną łzy. Z zielonych drzew płynie ten śpiew, chcesz znów młodym być, wróć do Lwowa. Wszędzie jest dość tej bezcennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezcennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast, wszędzie znajdą cię piosenki tej słowa. Idź świat gdzie chcesz, rób jak umiesz i wiesz. Chcesz być młodym, znów wróć do Lwowa.
Muzyka gra, żal w sercu łka, chcę szczęśliwym być, wróć do Lwowa. Coraz już mniej tej bezcennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast, lata płyną i srebrzy się głowa. Idź świat gdzie chcesz, rób jak umiesz i wiesz. Chcesz szczęśliwym być, wróć do Lwowa.
Program przygotowała i prowadziła Anna Gordijewska przy współpracy dziennikarzy Nowego Kuriera Galicyjskiego Konstantego Czawagi, Aleksandra Kuśnierza, Artura Żaka, Kariny Wysoczańskiej, Andrzeja Borysewicza. Zapraszamy do słuchania Radia Kuriera Galicyjskiego premierowo w każdy środowy poranek na kanale YouTube Radio Kurier Galicyjski. Do usłyszenia.
Projekt jest wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.
Tu Radio Kurier Galicyjski.